Tutaj yy, na samego doświadczenia na początku warto yy, kupić warto kupić leczenie, ponieważ jest ono bardzo przydatne. Yy, jest moim zdaniem na, na początku yy, jest jednym z najprzydatniejszych czarów bojowych. Ta mapa tutaj nie pokazuje nam za dużo, ani też nie mamy możliwości za dużo tutaj zrobienia, ale no cóż.
He?
Tak.
O, tutaj jeżeli dobrze wytężycie słuch, tutaj słychać, że już walczą jacyś tam chłopi ze szkieletami. O, nawet już teraz widać tutaj, o. No, ale niestety ten ci chłopi, o, jak widać, nie mieli szans. Teraz musimy się
Dokąd mam iść?
Więcej krwi!
pozbyć tego oddziału szkieletów i następnie stamtąd będą przychodzić następny.
Dokąd mam iść?
Tak więc.
Złap to! Mm.
No, niestety pechowo. Tylko tysiąc, tylko dostaliśmy czterysta doświadczenia.
Tak.
Brakuje nam jeszcze sto, żeby odblokować leczenie, czar wspomniany, o którym mówiłem. Ale tutaj rozstawiamy się, aby te szkielety nas
Tak.
Kogo zabić?
jakby nie zaskakiwały. O, widzicie, już idą, już idzie następny oddział. Na, nasz jeszcze się tutaj oddział zbrojnych nie zregenerował, a oni już nadchodzą.
Mm. Już tam idziemy.
Ale o, będziemy już atakować.
Służę z radością.
O, już możemy odblokować. I teraz, gdy nasi wojownicy będą w potrzebie, możemy ich uzdrowić. To znaczy, ja powiem tak, tutaj można również bez tego czaru sobie poradzić, ale można wtedy naprawdę duże, yy, duże sobie obrażenia tutaj zadać. I co jeszcze ciekawego, za to misję nie dostajemy dużo pieniędzy. Yy, I po tej mi tutaj mamy tylko na samym początku, podczas tej misji sto sztuk złota.
Tak.
To nie starczy na wynaje-, na ten, na, yy, tutaj na, na opłacenie strat, jakie nam zadają. Tym bardziej, że jeden, yy, jeden oddział takich szermierzy kosztuje sto pięćdziesiąt, o ile dobrze pamiętam.
Dokąd mam iść?
A tutaj na początek mamy tylko sto.
Tak jest.
Dobrze, widzicie, następny oddział szkieletów wyruszył nam na spotkanie.
Jeszcze!
No i standardowo dalej walczymy.
Tutaj wojsko, wojsk, wojsko całkiem dobrze sobie radzi, albowiem szermierzy blokują wspomniane szkielety. Yy, wtedy najemnicy dobrze tutaj strzelają z kusz. A ja im ja ich wspomagam leczeniem.
Na twój rozkaz!
Mariusz, może ty byś coś dodał ciekawego?
Nie wiem, czy to będzie ciekawe.
No dajesz, dajesz. Na pewno wszyscy, wszyscy niecierpliwie oczekujemy tego, co powiesz.
Dobra. Nie.
Coś jeszcze.
Tak.
Dokąd mam iść?
Słuchamy cię.
Niedoczekanie twoje. Bieda tam u ciebie.
Kogo zabić?
Oj, Mariusz, Mariusz. Kolejny oddział szkieletów.
Masz maga, maga chaosu, a gdzie są płonące radiowozy?
<laughs> Radiowozy. Yy, to znaczy ja ci powiem tak, tutaj nie ma żadnych radiowozów. Jedynym pojazdem jaki je, jest, tutaj tak, tutaj muszę przyznać yy, rację, jest czołg w tej grze, yy, chociaż to nieprawdopodobnie brzmi, ponieważ to świat magii i miecza.
Czołg jest, co, czołg jest, widziałem.
Yy, otóż nie, to znaczy tak, otóż tak, jest tutaj czołg, jest to gobliński pojazd. Tutaj się nazywa to tankieta, ale to jest pancernik czołg. Yy, <laughs> jest on dosyć, on dosyć śmiesznie wygląda. Yy, <laughs> no tutaj Mariusz wie, jak on wygląda, ale jest zabójczo skuteczny.
Kogo zabić?
Tak.
Zresztą powiem tak, yy, w późniejszych...
Do ataku!
Powiedz tak, y, spytaj się, czy widzieli kiedyś jeżdżą, jeżdżącego żołędzia.
Yy, czy widzieliście kiedyś też tego żołędzia? No, to właśnie coś w ten sposób wygląda. Tutaj to jest opis kolegi, ale ja również mam coś podobnego. Yy, ale tam... <laughs> yy, ale yy, no cóż, pokażę, będzie on w późniejszej części kampanii naszej.
Ku chwale Imperium! Tak!
<laughs> Jesteś pewny, że chcesz to wrzucić?
Tak.
To dobrze.
<laughs> Dlaczego miałbym nie? E, tutaj nasze oddziały już wet są weteranami. E, gdy osiągną trzeci, po, po tym weteranie będziemy mogli ich za darmo
Służę z radością. Tak jest.
Hmm.
ulepszyć. Najemnik, najemników w łowców głów, a zawodowców, a tych naszych zbrojnych w paladynów.
No, nie wiem.
Tutaj będziemy musieli tych paladynów e, nająć, żeby, żeby dalej móc przejść grę, bo tutaj będzie trzeba zniszczyć ten cmentarz, ci paladyni są niezwykle skuteczni i tak dalej.
No.
E, ale ten...
Ale yy, poprzez ulepszenie ich,
Ale.
Tak jest.
nie dość, że zaoszczędzimy dużo złota,
Dokąd mam iść?
to na dodatek yy, mamy teraz trzy punkty dowodzenia, a nam potrzebne są cztery.
Ruszajmy.
Yy, po, bo tak, yy, szermierze zajmują jeden dowo-, punkt dowodzenia, a paladyn już dwa. Więc jeżeli mamy teraz trzy i zwolnilibyśmy y, oddział zbrojnych, to by nam to nie wystarczyło, musielibyśmy drugi zwolnić. A tak w przypadku, gdybyśmy tylko ulepszyli, to ten limit nam się zwiększy, będzie wtedy cztery na trzy, ale nic nam to nie zrobi, a oddział będziemy mieć.
Hmm? Do ataku!
A w przeciwnym przypadku, jeżeli mamy maksymalną ilość, no to nie jesteśmy w stanie wynająć tych jednostek. Po prostu pisze nam, że nie możemy dowodzić taką liczbą wojowników. Tutaj się obawiam o, o tych szermierzy, czy nie stracimy jednego. Chociaż y, muszę tu się y, tutaj nawiązać do filmiku właśnie, którego widziałem na YouTubie, y, właśnie pod tym samym tutaj też tytułem tej gry, y, gdzie gracz, no prawda, no, mówiąc, grał na ślepo, tak, pierwszy raz.
Na twój rozkaz.
<laughs> Ale no cóż, y, straty jakie poniósł, jakie widziałem przynajmniej, jakie poniósł tutaj y, podczas tej walki, y, obrony tych chłopów, tak, no, to były dosyć spore. Że prawie stracił oddział szermierzy, z tego co pamiętam.
He?
No. No tutaj proszę zobaczyć, że ładnie nam idzie doświadczenie, a żeby szło jeszcze ładniej, to zwiększymy zdolności militarne. One podnoszą procent yy, doświadczenia, jakie dostają nasze jednostki. Ale martwi mnie tutaj, że coraz większe straty odnosimy od tych szkieletów.
Tak.
Za szybko nadchodzą. Och, jeszcze zwię... A, zastanawiam się. No nie wiem, zobaczymy najwyżej. A, zresztą siedem, siedem tysięcy to jest potrzebne.
Doskonale.
O! I teraz już możemy opuścić to miejsce.
Hmm?
Teraz trzeba nająć paladynów, ale aby ich nająć, mówię, tak jak wspominałem wcześniej, potrzebne jest nam większe, yy, większe dowodzenie, a ja wolę, żeby te nasze jednostki osiągnęły.
Na twój rozkaz. Tak.
Poza tym nie stać nas, dostaliśmy tylko sto pięćdziesiąt sztuk złota za bronienie tych chłopów, a oddział paladynów kosztuje czterysta, więc nawet jakbyśmy chcieli, to nie możemy. Ale jeżeli ulepszymy nasze jednostki, to damy radę, a po drugie to jest obóz, obóz bandytów kawałek dalej. I za zajęcie tego obozu bandytów yy, tam są...
Służę z radością.
Zajęcie tego obozu bandytów, tam jest jakieś spore zasoby złota, z tego pamiętam.
Tak. Na twój rozkaz.
Nie potrafię powiedzieć dokładnie ile, ale no dosyć spore.
Więcej krwi!
No to jakiś żywiołak, tak? Żywiołak natury.
Mam nadzieję, że dużo doświadczenia na niego dostaniemy. Zwłaszcza jak, jak leci. Ten taki biały pasek pod, jednost-, pod jednostkami życia to jest doświadczenie, jakie, jakie jest potrzebne do następnego le-, poziomu. Poziom elity można ulepszyć na następną rodzaj jednostki. No, niestety straciliśmy jednego wojownika, ale y, już jeden z naszych oddziałów zbrojnych możemy ulepszyć do poziomu paladynów. A po tej walce z bandytami, dzięki której zdołamy zyskać większe zasoby złota, to już następne dwa oddziały, a może nawet y, najemników.
Tak. Tak.
Chociaż to do tych najemników to nie jestem stu procent pewien. Tutaj jest jeszcze kryjówka zombie, jej nie będziemy atakować ze względu na to, że zombie są silne i dużo obrażeń zadają poprzez zatrucie. To może potem tam jest sztandar yy, wysokiej jakości. Niestety nie można go sprzedać, ale jest to cenny artefakt. Ale póki co, mówię, póki co nie będziemy go atakować. Zastanawiam się, czy tam będziemy to atakować, czy nie. Póki co myślę, tymi jednostkami, nie? Ale zobaczymy. Zobaczymy w przyszłości. Mariusz, dodaj coś, bo ja już mi słów brakuje.
Ja nie wiem co.
No i zapiszemy sobie grę pod nazwą jeden, ponieważ jest to pierwsza plansza. Tak zapisuję zazwyczaj w tej grze.
Nie rób tego.
Hmm?
Nie zapisuj.
Ruszajmy.
O, nawet bandyci nam ułatwią troszeczkę, ponieważ y, jeden z ich oddziałów już wyszedł nam na spotkanie, co, by, co pozwoli nam łatwiej zmierzyć się z nimi w ich grocie.
Nie!
Bandyci zadają nam tutaj duże obrażenia, większe niż szkielety, ponieważ dosyć szybko atakują y, i y, rodzaj broni, czyli te pałki, maczugi, jakie oni dzierżą, y, so, zadają duże obrażenia naszym szermierzom.
Ruszajmy. Tak.
O, i już drugi oddział y, zbrojnych będzie można w paladynów, dzięki czemu y, posiadając mim trzy punkty rekrutacji, y, będziemy w stanie zwiększyć to do pięciu, mimo iż dalej mamy limit do trzech.
Służę z radością.
Tutaj się obawiam.
Zaraz wracam.
Dobrze.
Kogo zabić?
Tutaj idziemy atakować ten, ale zapisałem ze względu na to nie, z obawy o stratę oddziału tych, tych, tych.
Więcej krwi!
Dokąd mam iść?
No tu jest dalej jeden oddział bandytów, ale mówię, chcę jak najmniej stracić wojska. O, a jednak drugi się znalazł. No. Mam nadzieję, że damy radę.
O, tutaj obawiam się o te straty otrzymane przez nich.
Więcej krwi! Ku chwale Imperium!
Pozwolę sobie przegrupować wojsko.
Ruszajmy! Tak! Ruszajmy!
Widzicie, czerwone kropki oznaczają, że ten oddział jest już na wykończeniu, bliski śmierci.
Tak! Yeah! Tak?
Żółte, że są ranni, a zieloni to, że nic mi się nie stało.
Na twój rozkaz! Ruszajmy!
Proszę, zobaczcie, awansowa-, nasze wszystkie jednostki są gotowe do awansowania. Yy, tymczasem straciliśmy w tej walce z bandytami tylko dwóch szermierzy, a zysk wynosi pięćset sztuk złota.
Na twój rozkaz!
Tak, pięćset sztuk złota. To dosyć dużo. Teraz mamy siedemset pięćdziesiąt. Starczy nam na uzupełnienie strat oraz awans jednostek. I zyskaliśmy też doświadczenie. No tutaj zastanawiam się, czy zwiększyć nasze zdolności militarne, czy może mm, obserwacji. Aha, nie, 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 nie. Jednak poczekamy na dowodzenie, aby zwiększyć, ponieważ yy, ta umiejętność dodatkowa to potem ona się nam przyda, żeby wiedzieć, ile, yy, ile tutaj oddziałów wroga zamieszkuje dane takie siedziby leży oraz yy, w jakim są czasie regeneracji i tak dalej, i tak dalej. No ale nie będę was zanudzać dalej. Czekamy, aż tutaj dojdą i ruszamy na, na cmentarz, tam siedziby, cmentarz zombie, siedziby nekropolię tam.
Kogo zabić?
Pozwolę sobie jeszcze wrócić do tego filmiku zeszłego, co widziałem yy, właśnie o, w tej grze, że tam nie ma dalszej kontynuacji po tej misji, więc zostawię was w niepewności. A ja tutaj postaram się wam pokazać wszystkie, całą tutaj tą kampanię. O, jesteśmy już w mieście, tak więc sobie zatrzymamy.
Dokąd mam iść?
I proszę, oddział najemników to już są łowcy głów. I za jedyne trzydzieści siedem sztuk złota mamy już łowców głów, którzy są znacznie lepsi.
Tak?
Teraz zrobimy tak, uzupełnienie